Cześć, tu Kamil, dyrektor Szkoły w Chmurze. Wiem, że wielu z Was, naszych tegorocznych maturzystów, zmaga się z różnymi wątpliwościami i obawami dotyczącymi egzaminów. Chcemy jednak Was uspokoić. Nie jesteście sami. Posłuchajcie, jakie wrażenia mieli nasi maturzyści w zeszłym roku.
Myślałam, że będziemy się jakoś gubić i będzie jakiś problem, ale wszyscy są bardzo pomocni.
Wszyscy są bardzo mili i tak naprawdę jest taka fajna atmosfera moim zdaniem.
Myślałyśmy, że będzie dobrze i było dobrze.
No, dokładnie.
No.
<laughs>
Cieszę się, że mam okazję tutaj być, bo chmura umożliwiła mi też zadbanie o własne zdrowie przede wszystkim. I myślę, że to jest najważniejsze.
Dokładamy wszelkich starań, aby ten czas był dla Was pełen spokoju i dobrych wspomnień. Na miejscu będzie dostępny zespół psychologiczno-pedagogiczny oraz ratownicy medyczni, a także strefy, w których będziecie mogli się wyciszyć przed egzaminami i między nimi. Pamiętajcie, że będziemy i jesteśmy tam dla Was i możecie liczyć na nasze wsparcie na każdym etapie. Matura to nie tylko egzaminy, ale także święto edukacji. Moment, w którym możecie pokazać wszystko, czego się nauczyliście. To czas nowych możliwości, a nie stresu. Dlatego chcemy, abyście czuli się tutaj spokojnie i komfortowo, z wiarą we własne umiejętności. Jesteśmy z wami.